Siemano, z tej strony Mario Motovlog. Eee, no jestem już w U S A. Akurat w tej chwili przyjechałem do brata na ślub. Tak chodzi się po prostu hajta. Nie wiem, czy będzie coś słychać, bo trochę wieje dzisiaj. Eee, powiem wam, że no miały być vlogi, ale vlogi się przesuną. Jedynie chyba tylko to wrzucę. Eee, dlatego, że no ja cały czas jestem z rodziną, no i nie chcę tak non stop wszystkiego nagrywać. A też chcę sobie to pozwiedzać, popatrzeć. E, o, to jest dla mnie taka trochę przepaść między Polską a Stanami. E, co więcej. E, ciekawe rzeczy, ciekawe rozwiązania, czego u nas nie ma, które u nas są, a tu nie ma i tak dalej. E, najwyżej będę potem jeździł motocyklem i opowiadał o tym, jak już wrócę do kraju i zacznę tam jakieś filmiki sklejać, albo jeden skleję, jakiś większy tam parę przebitek nagrałem. Aczkolwiek, aczkolwiek no jest ciekawie. Podoba mi się tutaj. Tylko ciężko mi tak by było się odnaleźć w tym świecie, tym bardziej, że mój angielski jest gorzej niż dno, jak się okazało. No ale cóż. Chyba przez tydzień, jak, jak tu jestem, się nauczyłem więcej angielskiego jak przez pięć e, lat e, szkoły. Sorry, że tak kamerą latam, ale nie wiem, czy tak wypada mi tu kamerować. Jaram się tymi furami, które tu jeżdżą. Niektórych to nawet nie znam. Szczerze powiedziawszy, bo są za nowe. Albo są z takiej epoki, jakiej u nas tego nie ma i tak jak tamta tam stoi, to mało spotykana jest. Mustangi, jakieś tam Ferrari czy coś tam, to, to jest coś niesamowitego dla mnie. No aczkolwiek na drogę się nie wyrywam, bodajże mogę chyba dziewięćdziesiąt dni w Illinois jeździć na polskim prawku, jak się orientowałem, ale, ale no nie siadam za kółko, bo nie chcę tych problemów mieć potem. Niby pasy podwójnie, wszystko elegancko, ale no jednak człowiek nie zna do końca sygnalizacji, tak jak ma iść, to no to tak trochę obsrany jestem, za przeproszeniem. Głównie obracam się w Illinois, tam na przedmieściach, czy jakoś tak, nie wiem jak to się nazywa, bo nie, ciężko mi się ogarnąć w tych, e, w tych nazwach.
Ale, ale no, podoba mi się naprawdę. No, chciałbym tu jeszcze kiedyś wrócić, tylko troszeczkę na dłużej. Ale czy to się uda, to zobaczymy. Tak więc na tą chwilę będzie to wszystko. Więcej tam wrzucę wam e, w filmiku. O, tam odbyłem jakąś tam wyprawę po, po bodajże samym centrum Chicago. Takim fajnym autobusikiem. Tam siostra no, ogarnęła nam to. A ja nawet chyba łódko tam też coś nagrałem, jak pływaliśmy. No, super, super takie przeżycie. Człowiek się przeniósł do w ogóle innej epoki jakby. I no, no podekscytowanie jest. Prawda, się nie pracuje, tu się wszystkiego nie wie, co jak. <laughs> No fajnie, fajnie, no. Ciężko mi to opisać na chwilę obecną. Musiał zebrać dobrze myśli i to wszystko powiedzieć w jakimś vlogu. No, ale aczkolwiek jest super. Co więcej, na chwilę obecną może już zakończymy tego vloga. Krótkiego, szybkiego. <laughs> Mam nadzieję, że coś będzie słychać, bo no mówię, strasznie wieje troszeczkę dzisiaj, ale do tej pory no pogoda była super, się opaliłem. Co prawda w Polsce wiem, że jak dzwoniłem do rodziny, to leje deszcz i tak dalej. A tutaj cały czas klimatyzacja chodzi, no jestem pod wrażeniem. Ja lubię takie rzeczy, że dłużej jest ciepło i no nie za ciepło, ale jest ciepło i szybko zima nie przychodzi. Z chęcią bym motocyklem się przejechał. E, może już jak ogaśnie ta atmosfera weselna. Brat ma jakieś tam Kawasaki z dwa tysiące szesnastego roku. E, wczoraj mi proponował, żebym się przyjechał. No to tutaj sobie tam wokół, wokół jego posesji się przejadę. Na miasto nigdzie się nie wybieram tam dalej. To na pewno. Może się uda, to na jakiś festyn wskoczę w sobotę, bo coś słyszałem, że takie rzeczy są organizowane. I, i podziwiam motocykle, nowsze wersje i tak dalej, bo u nas to wiadomo, wszystko stare, dziesięcioletnie, dwudziesto, tak samo samochody i tak dalej. No, ale ogólnie Chicago jest super. Eee, ale w centrum to chyba bym nie chciał mieszkać, wam powiem, bo <laughs> tam to się dzieje, kurczę. Cały czas wszystko na czas jest.
No i tyle. Dobra, trzymajcie się, ja idę, bo goście czekają. Zaraz wszystko się rozpocznie. W międzyczasie, jak będę mógł, coś ponagrywam jeszcze i wam w późniejszych filmach, jak wrócę do Polski, wrzucę. No bo tu nie mam komputera z sobą, nic nie skręcę, jedynie to, co mogę z ręki nagrać telefonem. GoPro nie zabrałem, bo liczyłem, że kupię sobie wersję ósemkę w Stanach już, ale się okazało, że wersja ósemka wyjdzie dopiero pierwszego, a ja już pierwszego jestem w Polsce. Wracam akurat i raczej chyba przy sprzedaży jakiejś wcześniej nie będzie. Chociaż może udam się na jakieś tam sklepy połazić. No to zobaczymy, jeżeli będzie możliwość, to kupię sobie ósemkę. Ale to i tak też już nic nie nagram w sumie, no bo będę wracał, to, to tylko tyle, że ją sobie kupię, no i, i tyle. Mogłem swoją zabrać, bym więcej nagrał, bo telefonem to takie nagrywanie, jak wiadomo. Chociaż... No dobra, bo się rozgadałem znowu. No to trzymajcie się. Pozdrowienia z U S A, Mario Moto, narka.